Mieszkaliśmy w górniczej kolonii Nowy Jork, Karviná.
Pochodzę z Karwiny Dwójki, miejscowość Meksyk.
Mieszkaliśmy z rodzicami i babcią w Solcy.
Jestem w miejscu, w którym były źródła Strzybnioczki.
Stara Karwina to nieistniejące już miasto, które ma za sobą burzliwą historię. Tutaj, w sercu Śląska Cieszyńskiego, spotykały się obok siebie różne narody i kultury, a polskość była jednym z fundamentów rozwoju tych terenów. Kopalnie węgla, tętniące życie społeczne, polskie szkoły, chóry, kluby sportowe i stowarzyszenia – to wszystko tworzyło unikalny charakter tego miejsca. Dziś Stara Karwina to już historia, ale w pamięci tych, którzy tu żyli, wciąż żyją wspomnienia. Posłuchajcie opowieści tych, którzy pamiętają, jak polska tradycja, język i kultura przetrwały na tych terenach mimo burzliwej historii.
Byli Polacy, dużo Polaków.
W Darkowie mieszkało 99,9% Polaków.
Pierwsze miejsce, gdzie rozpoczynałem mecze piłkarskie, Polonia Karwina i Odra Karwina.
Zawsze chyba zostanie ta Solca w pamięci i w mym sercu.